Cześć, zapraszam na unboxing gry Thorgal gra planszowa. Karta jedna na wymiankę. Co my tutaj mamy? Instrukcja. Oczywiście. No. Liczę na jakąś dobrą fabułę. Między innymi po to oraz przez ilustrację Grzegorza Rosińskiego sięgałem po komiksy Thorgala. No okej, klimat graficznie jest zachowany, bardzo fajnie. Instrukcja ma 32 strony. Ciach, pach, o, opisane co i jak. Bardzo dobrze. Ok, zaczynamy wyciskanie żetonów. Może otworzymy sobie na elementach, żeby wiedzieć, co to są. No tak, kafelki, znaczniki i żetony zbierania paragrafów i tak dalej. To wygląda jak pierwszy gracz. Czaszki. Ok, będzie się działo. Trzecia bardzo podobna. I Atlas Przygód Thorgal. Właśnie, tu jest ta fabuła. O, świetnie to wygląda. Okej, mamy jakiś, jak w Szczękach Lwa, książkę z mapą, lokacjami. No, ciekawie, ciekawie to wygląda. Okej. 15. Nie, to nie są strony. Okej, to nie będę liczył, szkoda czasu. Wygrano. Przegrano. Okej, tu mamy planszetki. Pomoc, coś a la pomocy gracza. Czy karty akcji raczej to są. Tu strony planszetki przygód. Okej. Księga opowieści, wow. Czyli tu jest trochę tego treści więcej. Wow. To rzeczywiście jednak gra, która opowiada historię. I świetnie. Ciekawe, jak to będzie w konfrontacji z komiksami. Okej, tutaj mamy, tak, to już są planszetki graczy, bohaterów. Arika, Thorgal, Chris de Valnor i Jolan. Tak, pierwszy komiks Jolana z Jolanem to był Malinoe chyba. No to tak. Który był wydany. Dobrze.
Taki tył. O, różne tyły mamy. Kilka. Czyli tak, tutaj mamy takie akcje natychmiastowe w fazie akcji. Zielonych mamy też. Mamy tu pomarańczowe, no, podobne, tylko inne. Być może przygody. Dobrze. Kolejne karty. Mamy tak, piękne ilustracje. Oj tak, to mi się bardzo podoba. Czy jak to tam nazwać? Okej, piękne ilustracje. To mi się podoba. Kolejna. Mam nadzieję, że nie ma na którychś kartach nie otwierać przed. I tu jakiś moment w grze, przed którym nie należy tego otwierać. Okej. O, tutaj to już są bohaterowie, znaczy nie bohaterowie, tylko postacie. Tutaj poziome karty. To będą, patrzę się na karty akcji. 43 karty akcji, ok. O, są tutaj karty terenu, karty przedmiotu, karty znalezisk. Dużo tych kart. Specjalne karty przygód. Kolejne karty, ale my to wszystkie otwieramy. Przyjemność jest popatrzeć się na tak piękne ilustrowane karty. Tak, kolejna porcja kart akcji pewnie. Ok. To już są jakieś inne karty. Być może karty wrogów, coś w tym rodzaju. Tak? Tak, prawdopodobnie tak. Czyli będzie walka. Dobra. Co tu jeszcze mamy? Jeszcze mamy... No insert jest świetny. Mniejsze karty mamy, które... No to są chyba przedmioty. To są karty przedmiotów. Się ma niezgrabne palce i nie mogą trafić tam, gdzie powinny być. No okej. Jakie tutaj mamy przedmioty? Może niekoniecznie wszystko to są przedmioty. Tak, te są przedmioty. A to już coś innego. Ok, to zobaczmy przedmioty. Kosmiczna tiara, kaptur iluzji, korzeń adrenaliny, jagody ofiarne, bujne zioła, eliksir, mosiężny hełm, kompas Woodleifa, plan Styra. No jest tych przedmiotów dużo. Tutaj kryjówka, to są jakieś lokacje. Zaskakujące odkrycie, czujność, nie, to nie lokacje, a inne karty. Dobrze. Wygląda jak drewienka. To wygląda jak jakieś pioruny burze, grzmoty.
To jakieś wskaźniki. O, piękne kości. Tak, karty wroga podobne miały. Szachownice. Los będzie troszeczkę tutaj zapewne decydował, ale to jest właśnie ten smak w grach troszkę przygodowych. A na przygodę właśnie w tej grze liczę bardzo. Okej, ciach. Kosteczki. I tutaj mamy budulec, ruda, pogłoski, magia, moc, los. No to są takie elementy, które jest które, to trzeba będzie się zastanowić. O, ciężkie. Pięknie. Takie ciężkie jak splendorowe. Ale no to lubię. Czuć wagę w ręku. Bardzo ładnie. Kolejne mipelki. Okay. Mimo że jest piękny insert, choć zobaczymy, czy będzie funkcjonalny. Są też woreczki, więc woreczków też nam strunowych nie zabraknie. No i są figurki. Jak widać, raz, dwa, trzy, cztery. Są trzy miejsca na trzy dodatkowe figurki, ponieważ z dodatków, czy tam z Kickstartera jakieś dodatkowe figurki były, więc w retailu będą puste miejsca, nie należy się tym przejmować. No tak, trzeba będzie je pomalować, żeby piękne. To jest Chris zapewne. No to pewnie Jolan. O, z łukiem Thorgal. Oczywiście, długie włosy, trzeba będzie je na czarno pomalować. No i Arlito, tak? Tak jest. Insert. Wygląda na funkcjonalny. Jest tam opis, jak pokazywałem na początku, jak co tam włożyć. Więc czeka nas przygoda. Zapraszam serdecznie, bo jak widać treści w tym jest bardzo dużo.